Cześć wszystkim, tu Karlos jeden, a to film niespodziankowy, że ja po prostu normalnie otworzyłem sobie jedną skrzynkę na jaj, legendarną, a patrzcie, co dropłem. Osiołka. Nie no, to normalnie. Oh my god. Powiem ci jedno, Kładę, dziękuję mi, że mnie uraziłeś, bo mnie obrażał na czacie, już wam tego nie pokażę, ale dziękuję, dziękuję, dziękujemy Kładerowi, nie wiem, czy dobrze mówię ten nick, bo ciężko mi się to kurde wymawia, że przekonał mnie, żebym <laughs> otworzył skrzynkę legendarną, więc jeszcze raz dziękuję i po prostu nie wiem, co <laughs> jeszcze powiedzieć. Oh my god, czekajcie, muszę to zobaczyć. Maut osioł. Czekajcie, da się to zobaczyć jakoś? O, jest, proszę państwa. Ja, mamy osiołka. Powiem mu, powiemy mu, że, że nagrywam, że czemu nie? <laughs> Powiedz jedno, Kładek faila zrobił, więc gratuluję mu. Nie wiem, czy miał czy tego nie oskarży, ale dziękujemy jeszcze raz QarterOwi za to, że mi dropnąłeś osiołka. Pisz, piszemy wszyscy w komentarzach, QarterQ, dziękujemy. No nie, no ja mam brak słów, po prostu brak mi słów. Ten odcinek specjalny, będzie to na odcinek specjalny dla niego. Nie, no ja jestem w szoku, krytycznym szoku. Nie, jeszcze z tej okazji muszę otworzyć skrzynkę. Ja muszę skrzy- otworzyć skrzyneczkę. Jeszcze jedną. Czekajcie, bo ja nie wiem, jak wyjść. Ojej. Czekajcie. Jeszcze otworzę jedną skrzynkę na odcinek. Tak dla jej, dla siebie. Wiem, że miałem zbierać jeszcze na peta, bo mam na klan, ale wolę jeszcze zbierać. O, jeszcze. Jeszcze będzie dodatkowy, dodatkowy opening. No, ciekawie, ciekawie. No i ciekawie. Dobra, jeszcze jedna skrzyneczka epicka, ale tobie ci właśnie temu typkowi trzeba dziękować. Tak, piszemy, QarterQ, dziękujemy.
Bo on mi normalnie dropnął mi osiołka. Ach, aż się, szczerze mówiąc, spociłem się. Po odcinku idę zmienić koszulkę. <laughs> Nie wiem, nie, no ja dostałem szok. Dobra, jeżeli wam się film, ten yy, niespodzianka, niespodzianka, no po prostu film specjalny się spodobał, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dzięki, na razie, cześć. Pamiętajcie, żebyście napisali QarterOwi dziękujemy. <laughs> Dzięki, na razie, cześć. Albo jeszcze poczekajmy, może co on zrobi. <laughs> No jak na razie dobrze. No sam eks. Dobra, zobaczyliśmy, co on dropnął, więc dzięki, na razie, cześć. Oh my god.